W rozpaczy tkwić, złamać ręce, płakać i pić. Ten święte prawo ma bez dwóch zdań. Jest takie miejsce, taki kraj. Nadziei uczą ci, co na stos potrafią rzucić swój życia los. Za ojców groby, za trzeci maj. Jest takie miejsce, taki kraj. Z pokoleń trudu, z ofiarnej krwi, zwycięskiej chwały nadchodzą dni. Dopomóż Boże i wytrwać daj. Jest takie miejsce, taki kraj.
W ubiegłą niedzielę, jak corocznie, obchodziliśmy w naszym klubie rocznicę niepodległości Polski. Przy takich okazjach Polacy wspominają bohaterów, dzięki którym pokolenia mogą żyć w niepodległej Polsce. Mamy to szczęście, że w Perth żyje jeszcze kilku bohaterów z czasów drugiej wojny światowej, ale o milionach pozostało tylko wspomnienie, dokumenty, pomniki i groby. Pamięci o tych, którzy walczyli za ojczyznę, niejednokrotnie dedykowali swoje młode życie.
Razem z panią Duszyńską, panią Danutą Duszyńską i Vandą Longman i osobami biorącymi udział w uświetnieniu dzisiejszego wydarzenia postaram się przybliżyć Państwu postać bohatera narodowego Jana Tyrki. Książka, książka autorstwa Danuty Duszyńskiej pod, pod tytułem Anioł czuwa nade mną jest formą oddania hołdu Janowi Tyrce, jego braciom oraz innym harcerzom z Tarnowa, którzy za działalność konspiracyjną w czasie drugiej wojny światowej zostali wtrąceni do więzienia w Tarnowie, a następnie wywiezieni do obozu Auschwitz, a stamtąd transferowani do Buchenwaldu. Książka nawiązuje do czasów wcześniejszych, w których jeszcze żyli rodzice Jana Tyrki, Józef Tyrka i Maria z domu Sadowska. Kilka zdań o ich historii. Pobrali się jeszcze przed pierwszą wojną światową, a trzynastego lutego tysiąc dziewięćset czternastego roku przyszedł na świat ich pierworodny syn, któremu dano, dano na imię po ojcu Józef. Zaledwie cztery miesiące po urodzeniu syna wybuchła pierwsza wojna światowa.
Pierwsza wojna światowa, zwana Wielką Wojną, trwała cztery lata od końca lipca tysiąc dziewięćset trzynastego roku do jedenastego listopada roku tysiąc dziewięćset osiemnastego. Walczyły ze sobą państwa takie jak Wielka Brytania, Francja, Rosja, Serbia, Japonia, Włochy, Stany Zjednoczone od siedemnastego roku przeciwko Cesarstwu Austro-Węgierskiemu i Niemce, Niemcom wspieranym przez Imperium Osmańskie oraz Bułgarię. To właśnie pod auspicjami Austro-Węgier wyruszyły pierwsze legiony, bo pierwsza wojna światowa mimo tragicznych skutków, mimo wielu milionów ofiar, to była nadzieja. Nadzieja dla wielu uciemiężonych narodów. I kiedy zakończenie przyszło jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, rozpadł się monolit Starego Świata. Powstało wiele nowych państw, w tym także i Polska. Jeszcze potem trzeba było walczyć i o granice na Śląsku, i na Wschodzie, ale ten wynik tej wojny dla nas, można powiedzieć, był oczekiwany z nadzieją. Przy okazji na Wschodzie narodził się nowy totalitaryzm, ta rewolucja październikowa, która potem zmiotła wiele, wiele istnień ludzkich, wiele milionów istnień ludzkich, ale to było potem. Na razie koniec pierwszej wojny światowej to nadzieja na wolność dla Polski, jak wspomniałem, dla innych narodów. Ale o tym za chwilę będzie więcej.
Pierwsza wojna światowa to czas wielkich przemian społecznych, politycznych, kulturalnych. W Tarnowie, w mieście ściśle związanym z monarchią habsburską, był to czas szczególnych przeżyć i doświadczeń. Zmian, których się nie spodziewano i nie oczekiwano. W czasie pierwszej wojny światowej Tarnów stał się miastem trójfrontowym, gdzie walczyły ze sobą dwie wrogie sobie armie, rosyjskie i austriacka. W czasie takiej zawieruchy wojennej w roku tysiąc dziewięćset szesnastym Tyrkom urodził się drugi syn, Stefan. Tarnowianie walczą o wyzwolenie ojczyzny, która po stu dwudziestu trzech latach niewoli odzyskuje niepodległość.
Urywek z książki Anioł czuwał nade mną. Wyzwolenie Tarnowa. Tarnów jako jedno z pierwszych miast został przyłączony do Cesarstwa Austriackiego i przebywał w niewoli, by następnie jako pierwsze spod niej się wyzwolić. W kościołach odczytano z ambony zawiadomienie Prezydium Komitetu Obrony Narodowej i Komitetu Powiatu Tarnowskiego. Rodacy, w dniu dzisiejszym w miejsce władz austriackich nastały władze polskie. Załoga Tarnowa oddała się pod rozkazy rządu polskiego. Wzywamy was, rodacy, by w tej uroczystej i pamiętnej chwili każdy z was odczuł odpowiedzialność, jaka na społeczeństwie naszym ciąży i dążył wszelkimi siłami do zachowania ładu i porządku. Władze dotychczasowe urzędują dalej, ale już w imieniu rządu polskiego, przy naszym współdziałaniu i posłuch bezwzględny ze wszystkich, ze strony wszystkich obywateli im się należy. Przez cały dzień trwał świąteczny nastrój. Pośpiesznie usuwano ślady niewoli, a na ich miejsce wprowadzono polskie orły wykonane z dostępnych materiałów. O godzinie czternastej nastąpiła pierwsza defilada załogi polskiej w Wolnym Tarnowie na podwórzu Koszar. trzeciego listopada biskup Leon Wałęga celebrował w katedrze uroczystą mszę świętą w intencji zjednoczenia ziem polskich.
Na wieść o zakończeniu wojny w Tarnowie zapanował szał radości. Wreszcie Polska odzyskała niepodległość, wreszcie wolni. Ludzie powychodzili z domów z polskimi flagami narodowymi, ściskając się wzajemnie. Cieszyli się wszyscy, Polacy i Żydzi, których w Tarnowie było ponad czterdzieści procent ogółu ludności. Ale wielu z Tarnowian nie wróciło do domów i wiele łez wylały matki i siostry po synach i braciach. Na dziedzińcu przed katedrą Najświętszej Maryi Panny czekała też Maria, ciągle jeszcze młodziutka i piękna mama z młodszym synkiem Stefankiem na rękach i starszym Józiem trzymającym się jej spódnicy. Przyglądali się ciekawie polskim wojskom, harcerzom i strażakom, których witano owacjami i kwiatami, a starszy czteroletni Józio zawołał: ja też będę żołnierzem! <laughs> Będziesz, będziesz, synku, jak, jak tylko dorośniesz, odpowiedziała Maria, przyciągając główkę Józia. A mały Stefuś wtórował braciszkowi: ja też będę żołnierzem! Maria patrzyła przed siebie, bo nie mogła już się doczekać swojego męża Józefa, który z innymi brał udział w uwolnieniu Tarnowa. Upłynęło trochę czasu, kiedy go zobaczyła. Patrzcie, synkowie, wasz tatuś wraca. Synkowie tatusia dostrzegli, puścili się biegiem, pierwszy Józio, a za nim Stefuś z okrzykiem: tatuś, tatuś! Józef złapał za ręce synków, podbiegł do żony, by ją uścisnąć. A nie mówiłem ci, Marysiu, że nasi synkowie będą rosnąć w niepodległej. I trwali tak razem w uścisku ze łzami w oczach. Patrzyli na radujący się tłum, na dziewczęta rzucające kwiaty pod nogi żołnierzom, na matki tulące do serca swoich chłopców. Po czym Maria, chcąc się pochwalić synkami, zapytała: Józio, powiemy wierszyk tatusiowi? Tak, tak! Zawołał Józio. Maria przykucnęła, zaczęła czytać, a Józio odpowiadał: Kto ty jesteś? Polak mały. Jaki znak twój? Orzeł biały. Gdzie ty mieszkasz? Między swemi. W jakim kraju? W polskiej ziemi.
Czy nie było to piękne? Po wojnie w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku rodzicom, <clears throat> pardon, rodzicom Marii, Józefowi Turkom, Tyrkom urodził się kolejny syn, któremu dali na imię Jan Henryk. Imię Jan po dziadku ze strony Marii, potem jeszcze urodziły się dwie córki, Zofia i Maria. Maria niestety zmarła na chorobę serca w wieku tylko pięciu lat.